Witam Państwa w kolejnym teście faktu. Dzisiaj będziemy testować frytkownicę z Lidla, która kosztuje trzysta czterdzieści dziewięć złotych. W gazetce opisana jest jako frytkownica beztłuszczowa na gorące powietrze, jednakże z instrukcji wynika, że można w niej także piec muffiny, podgrzewać, y, pierś z kurczaka lub mrożone żeberka. Zobaczymy, jak poradzi sobie z frytkami. Frytkownica jest bardzo prosta w obsłudze. Składa się z patelni i z kosza. Wyjmuje się go w ten sposób. Tutaj jest kosz, na dnie patelnia. Kosz można wyjąć z patelni i nałożyć frytki, albo je po prostu wyjąć i wysypać. Wkładamy z powrotem. Dobra. Napisane jest, że frytkownica jest beztłuszczowa, jednakże do takiej ilości ziemniaków trzeba dodać pół, y, pół łyżki tłuszczu. Włączamy. Ustawiamy na szesnaście minut na sto osiemdziesiąt stopni. Włączamy start i zaczynamy. Po upływie połowy czasu trzeba będzie wyciągnąć koszyk z patelnią, przemieszać frytki, żeby równomiernie się przypiekły i wsadzamy z powrotem. Robota nie trzeba będzie wyłączyć, wystarczy, że wyciągniemy koszyk i wtedy on się sam zatrzyma. Frytki już się zrobiły, wyciągamy koszyk razem z patelnią i przesypujemy. Jak widać, y, część z nich jest, y, przypieczona, a część taka nie do końca zrobiona. Może trzeba by to częściej mieszać. No, wygląda na to, że część jest, ym, niedo-, niedosmażona, a fragmenty są przypieczone i są odrobinę suche, więc nie wiem, czy to dobry sposób na robienie frytek. Umyliśmy już koszyk i patelnię, dlatego możemy przejść do robienia muffinek. Wstawiamy je do koszyka.
Ups. Nie zmieści się zbyt wiele. Raz, dwa, pięć, ewentualnie szósta. Wkładamy. Raz całość. Ustawiamy na sto sześćdziesiąt stopni dwadzieścia minut. Wyciągamy, zobaczymy, czy muffiny się zrobiły. Wyglądają całkiem dobrze. Pytanie, czy są w środku upieczone. Sprawdźmy. Gorące, ale upieczone. Na tym kończymy nasz test. Nie da się ukryć, że urządzenie jest funkcjonalne. Bardzo łatwo można je przenosić dzięki tej oto rączce. Kabelek można wyciągać i chować, dzięki temu łatwo można je przechowywać. Ale jako że nazwane jest to frytkownicą, to frytki powinny wyjść genialne, a były z jednej strony trochę przypieczone, z drugiej niedosmażone. Więc teraz pytanie, czy jest to warte trzysta pięćdziesiąt złotych. Tak naprawdę porcje, które można zrobić w tym urządzeniu, to są porcje dla najwyżej dwóch osób i funkcje, które ma, y, ta frytkownica, spełniają tak naprawdę funkcję piekarnika, więc jeżeli ktoś ma piekarnik, to taka frytkownica chyba nie jest mu niezbędna.